Witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj, e, jak powiedziałem na wielu live'ach, e, będę ogłaszał turniej z widzami. Tak, jak będzie się prezentował turniej z widzami? Bardzo prostym przykładem to będzie jeden kontra jeden. Jakie zasady, jakie nagrody, kiedy, to wszystko o tym filmie. Więc tak, zacznijmy pierwszej zasady jeden na jeden. Będziecie się bić ogólnie ze mną, nie będziecie się bić jeden na jeden między sobą, bo wiadomo, nie da się na tym serwerze, mógłbym sobie napisać, ale wolałbym, żeby było bardziej mm, sprawiedliwie, że będę się z wami bił. Tak, po prostu zrobimy sobie fajną taką listę, którą zaraz powiem później. Yy, I przejdziemy oczywiście do punktacji. Oczywiście za zabicie mnie plus z łóżkiem będziecie mieli oczywiście jeden punkt, tym więcej punktów, no to wiadomo, przechodzicie dalej. I osoba, która będzie miała najwięcej punktów, czyli dojdzie do finału, wygrywa całą nagrodę. Druga rzecz to są nagrody. Jakie będą nagrody? Jak na razie mam tylko przygotowane dla trzech osób. E, jeżeli będzie więcej osób e, w turnieju, no to e, przygotuję wam więcej nagród. Więc tak, pierwsze miejsce, jakie mam dla was, e, e, jaka pierwsza osoba, która wygra, czyli główny finał, to dziesięć złotych plus ranga na Discordzie wygryw plus trzysta mordek, czyli waluta kanałowa, którą możecie sobie wydać na co chcecie. Druga to jest V I P na Discordzie, dwieście mordek i trzecia taka nagroda pocieszenia, sto mordek i to tyle. Więc nagrody może nie są zbyt wysokie, ale wiadomo, zawsze to coś, zawsze oczywiście będzie jakieś tam małe nagrody. Wiadomo, to będzie wszystko na YouTubie, żeby był jakiś tam mały skrót yy, turnieju. I co? A, jedna właśnie jedna rzecz, yy, kiedy będzie turniej? I powiem tak, turniej będzie zależał od was, kiedy będziecie chcieli. Po tym filmie, jak teraz aktualnie oglądacie, jest ankieta na Discordzie. Specjalnie yy, zakładce czy na ogłoszenia, czy hashtag event. Yy, będzie właśnie nowy kanał na to i będą specjalne ranki, będzie specjalna weryfikacja. Więc yy, w sprawie weryfikacji, żeby zagrać na ten turniej, trzeba wbić na Discorda mojego, który będzie w opisie, Napi- yy, napisać się w hashtag zgłoszenia czy tam event, yy, swój nick yy, i napisać jeszcze Cookiemc, żeby było wiadomo, czyli swój nick i Cookiemc, czy tam P L, wszystko od ciebie zależy, będzie wszystko napisane w razie czego na Discordzie i tyle. Więc yy, kiedy będę chciał robić ten turniej? Sobota lub niedziela i będzie od was to zależało, kiedy będziecie chcieli ten turniej.
Kiedy wam ogólnie wam to pasuje, więc jak mówię, kiedy to oglądacie, jest teraz ankieta na Discordzie, bardzo bym prosił o zagłosowanie, żebym wiedział, kiedy wam najlepiej pasuje. I co? I tyle. Życzę wam oczywiście powodzenia w tym turnieju. Jeżeli będzie więcej osób, no to może będzie jakieś, nie wiem, zamiast dziesięć dwadzieścia złotych, ale to wszystko od was zależy. Więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się oczywiście się spodobał, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dzięki, na cześć. I ten gameplay zostawiam wam do końca, bo tam mam nagrane jakieś parę klipów z tego serwera. A, jakby ktoś polecał, czy warto grać na tym serwerze, powiem, grałem przez cztery godziny, dobra, nie trzy, cztery i polecam. Tylko jedyna jedna rzecz, co mógłbym się doczepić do tego serwera, czasami tak raz na pięć dziesięć rund, może pięć, nie można zbierać surowców z generatora, więc jeżeli ktoś by miał taką sytuację, wystarczy i szybko zginąć od startu najlepiej i wtedy będziecie mogli zbierać surowce. Bo wcześniej te, os-, te wcześniej, e, co powiedziałem, że nie dało się w ogóle schować surowców do skrzynki, już zostało już oczywiście naprawione. Dziękuję przy okazji za wysłuchanie i, i tyle, więc y, miłego wam oglądania życzę, powodzenia jeszcze na turnieju i tyle, więc cześć, miłego dnia i wieczoru. No trochę się powtarzam. <laughs>